Te pudełka kojarzycie już bardzo dobrze, ale zawartość może Was zaskoczyć, ponieważ jest to nowa seria od Morela, czyli Sensusy. Tutaj zestaw trójdrożny, jest też zestaw dwudrożny. Dwudrożny oczywiście różni się tym, że nie ma głośnika średniotonowego, jest subwoofer, głośnik wysokotonowy. Dla tych, co lubią cyferki i różne tabelki, zapraszam tutaj do zatrzymania filmu. Możecie sobie zobaczyć, jak to wygląda. No Morel zdążył nas przyzwyczaić do tego, że ich sprzęt jest topowy, ale też topowe są ceny. A tutaj mamy zestaw, który w trzech drogach kosztuje 2700 zł. Dwie drogi, czyli tweeter i woofer, to jest kwota równo 2000 zł. No oczywiście w zestawie jest też zwrotnica do zestawu dwudrożnego, dwudrożna, tutaj trójdrożna zwrotnica. No ale tak, krótko o tych komponentach. No jakość wykonania oczywiście, tak jak na Morela przystało, topowa. Tutaj konstrukcja głośnika wysokotonowego, bardzo ciekawy magnes. Jeśli chodzi o głośnik średniotonowy, sam kosz wygląda bardzo podobnie jak Elata Carbon, tak samo wygląda woofer. Wiadomo, membrana, jak i wszystko, co mamy w środku, różni się od Elaty, no ale tak jak mówię, Morel zdążył już nas przyzwyczaić do super brzmienia, no my to wrzucamy na testy, jesteśmy bardzo ciekawi, co z tego wyjdzie, a wy dajcie znać, co sądzicie o takim rozwiązaniu i w ogóle o głośnikach Morela.